Witamy! Związek Międzygminny to nie tylko wielkie projekty infrastrukturalne realizowane na terenie gmin Podbeskidzia, ale również projekty społeczne. Szczególnie gdy cel jest tak szczytny, jak pomoc dla Kubusia Suchodoła. Link do strony, gdzie zbierane są pieniądze, znajduje się w opisie filmu. A oto nasz mały wkład w tę akcję. Zapraszamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W imieniu Związku Międzygminnego chciałbym nominować do tego wyzwania gminę Łodygowice, gminę Koszarawę oraz nowego członka Związku Międzygminnego, gminę Świnną.